Cały czas staramy się, aby port zewnętrzny dokumentacyjnie został jak najszybciej przygotowany. W tej chwili prowadzimy analizy środowiskowe wpływu tej inwestycji na środowisko morskie głównie. Jednocześnie w ramach projektu pozyskania partnerów do budowy tego portu prowadzimy poprzez doradców prowadzimy przygotowanie dokumentacji i specyfikacji, tak żeby wybrany docelowo partner, inwestor, spełniał nasze oczekiwania. Planujemy, aby port zewnętrzny zafunkcjonował mniej więcej za 7 do 8 lat, zależnie od sytuacji, okoliczności. Natomiast jeżeli chodzi o szacowany koszt w tej chwili, to mniej więcej około miliarda euro, czyli w przeliczeniu na złotówki około 4 miliardów złotych. Dzisiaj najszybciej rozwijającymi się ładunkami są ładunki kontenerowe, skonteneryzowane. W związku z tym tendencje rynku idą w tym kierunku, że kontenerów w basenie Morza Bałtyckiego pojawiać się będzie coraz więcej. To jest nasze wyjście naprzeciw. Chcemy zwiększyć potencjał, możliwości przeładunkowe, jednocześnie tworząc dla przyszłych operatorów kontenerowych port głębokowodny, port, do którego wpłyną największe statki, które dzisiaj pojawiają się już w basenie Morza Bałtyckiego. Cały czas realizujemy chociażby inwestycję związaną z budową publicznego terminala promowego. To z kolei jest spowodowanie, aby promy nie musiały wpływać głęboko do portu, a mogły operować zaraz przy wyjściu z portu. I to jest inwestycja, która jest realizowana, zakończy się mniej więcej za 1,5 roku. Jej koszt to 300 milionów złotych. Dostęp kolejowy do zachodniej części portu. Inwestycja, która ma w swoim zakresie spowodować większą ilość przeładunków koleją. Dzisiaj nie satysfakcjonuje nas ilość ładunków przewożonych koleją w granicach dwudziestu kilku procent. Chcielibyśmy, aby więcej tych ładunków było przewożonych.